Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku programu y, dotyczącego powstawania dachu. Witam pana Bogusława ponownie.
Dzień dobry, witam Panie Elu, witam, witam.
Seria szybkich pytań, jak zawsze. Panie Bogusławie, albo Boguś lepiej, może mówiliśmy na ty przecież.
Jak Ci wygodnie, Panie Elu?
<laughs> Co zostało zrobione od ostatniego y, spotkania?
No jak widać, już nam na głowę nie leci żaden tutaj opad, żaden śnieg.
Przypomnijmy.
Zabezpieczone jest wszystko membraną, zakontrowane, załacone. No i mamy dach w jakimś stopniu już szczelny.
Dobrze, to skoro jest szczelny, to dlaczego proces zabezpieczania dachu membraną jest tak ważny?
W dzisiejszych czasach membrana jest bardzo ważna, gdyż jest to paroizolacja, czyli jakieś skropliny, które się pojawiają pod dachem, pod ociepleniem, zostają w jakimś stopniu wypuszczone przez membrany dachowe, no i tym samym wilgoć, która powstaje, zostaje wypchnięta na zewnątrz. A drugim ważnym elementem, który tutaj jest, to zabezpieczenie, bo to jest pokrycie z dachówki. Przy dachówkach, przy, przy pokryciach ciężkich występuje w jakimś stopniu minimalnym oczywiście, bo to są jakieś tam mikroprocenty, przewianie jakiegoś śniegu, bo to głównie chodzi o śnieg i on dostaje się w jakimś stopniu pod dachówkę.
Tak.
No i folia ma też za zadanie odprowadzenie jakiegoś tam delikatnych skroplin do rynny dachowej i, i wtedy wilgoć nie wchodzi, ani jakieś tam wody, opady do środka wełny.
Czyli, okej, rozumiem, czyli też, że pas klejący jest istotny przy zastosowaniu membran.
No tak, praktycznie powstaje stuprocentowe, stuprocentowa szczelność pod, pod dachówką.
Jest to... No zgadza się. Pas zabezpiecza przed utratą energii, przed utratą ciepła w zimie, przed, przed nagrzewaniem się w lecie, przed wdmuchiwaniem właśnie, przed łopotaniem folii przede wszystkim.
Same zalety, same zalety.
Jest bardzo istotny, tak.
Jeszcze tutaj może wspomnę, że też folia prowadzi do takiego, do takiej wentylacji dachu, bo powietrze jest wpuszczane na pasie podrynnowym przez jakieś tam różne grzebienie, jakieś tam blachy perforowane.
Tak.
No i powietrze jest wypuszczane na górze przy kalenicy i tym samym łaty, kontrłaty, bo one cały czas jakieś tam delikatnej wilgotności są, są osuszane, co później zwiększa żywotność i dachówki, i, i, i łat, i kontrłat, i, i całej, całego dachu.
Samej większej, całej konstrukcji, tak.
Tak.
Yy, czy łaty i kontrłaty, po co się robi łaty i kontrłaty dla widzów, jakbyś mógł przybliżyć jeszcze, bo wspomniałeś o tym przed chwilą.
Tak, no to kontrłata jest taką dylatacją, która jest między membraną a, a łatą, że łata nie leży bezpośrednio na membranie, która ten dystans, właśnie jak wspomniałem, powoduje, że jest wentylacja dachu i, i łaty są też głównie po to, żeby roztrasować cały dach i umieścić na nich dachówkę.
No okej, to wyjaśnione jest. Od czego zależy rozstaw łat i czemu jest na przykład taki, a, a nie inny?
No głównie zależy od modelu dachówki, bo łaty przy dachówkach mogą być, no praktycznie są różnego wymiaru, bo załóżmy blachodachówki jest moduł trzydzieści pięć czy tam trzydzieści trzy i bijemy wszystko tak samo.
Rozumiem. Najczęściej stosowany przekrój, przekrój łat to przez Was?
Znaczy do dachówki jest cztery na pięć, cztery na sześć. Takie są zalecane tutaj normy, które w zupełności wytrzymują i, i, i się sprawdzają.
Rozumiem. A kontrłata najczęściej?
Od dwa i pół do trzy przecinek dwa, to w zależności od długości połaci, bo im połać jest dłuższa, żeby, jak tutaj wspomniałem, uzyskać tą wentylację dachu, no to stosujemy większą kontrłatę, żeby była większa dylatacja między, między folią a łatą.
Dobrze, i żeby zamknąć dzisiejszy odcinek, ostatnie pytanie. Jak przymocowuje się łaty? W jaki sposób mocujecie łaty?
Jeśli to są kąty dachów jakieś nieznacząco duże, czyli tam do trzydziestu stopni, no to z reguły używamy gwoździ systemowych. Jeśli kąt dachu jest większy jak trzydzieści, no to dokręcamy jeszcze śruby, które trzymają na, na te łaty w lepszym, no, no lepiej się to trzyma, wszystko jest to sparowane i bardziej żywotne.
Żegnamy się z mroźnych, mroźnych klimatach. Dzisiaj zaczął nam śnieg padać, dlatego bardzo widać pod dachem. Dziękujemy i zapraszamy w kolejnym odcinku.
Dziękujemy, pozdrawiamy, do widzenia.